Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. Mam na imię Michał, a dzisiaj no, dawno wyczekiwany biwak. Mam nadzieję, że się uda. Miałem w sumie nie gadać dzisiaj, miało być A S M R, ale kurde, później powiecie, że tak jakoś dziwnie bez głosu, więc, więc będzie głos dzisiaj. Jestem obładowany. Najwięcej miejsca to mi zajmuje oczywiście śpiwór. Tutaj mam krzesło, u góry zwijana podłoga, żeby było cieplej. W plecaku cała reszta gratów, na dole namiot. No i tyle tego jest. Waży ze trzydzieści kilo. Ja mam jakieś dwa i pół kilometra piechtą w las, ale będzie dobrze. Musi być dobrze, bo się zbierałem na ten biwak już, zresztą tak jak pamiętacie z filmów rowerowych, bardzo długo. Więc dzisiaj będzie fajnie na pewno. Idziemy. Przydałoby się trochę drewna stąd wziąć, ale jeszcze za daleko mam na takie dźwiganie tego. Sądzę, że gdzieś w pobliżu miejsca biwakowania też znajdę drewno i to jest pierwsze, co to będę musiał zrobić właśnie, bo gdzieś tak od siedemnastej do dwudziestej drugiej chciałbym przytrzymać trochę ogniska. No to troszeczkę tego drewna powinno być w zaopatrzeniu. Jestem na miejscu. No i teraz na spokojnie tylko wszystko przygotować. Miejsce odpoczynku i brać się do roboty. Mała panew i moje ulubione miejsce. Tutaj spędzę dzisiaj cały dzień i najprawdopodobniej całą noc. Do roboty.
Namiot prawie gotowy, już wam nie będę więcej pokazywał. W miarę dobrze ustawiony. A pogoda coś tutaj, kurde, nam będzie być może płatać figle. Zapowiadali jakieś opady deszczu. No ale na razie jest spokój, więc niech tak zostanie jak najdłużej. Sprawy noclegowe ogarnięte, że tak powiem. Teraz najważniejsze to wziąć i pozbierać trochę drewna, bo pogoda robi się nieciekawa, więc <clears throat> idę szukać jakiegoś drewna na ognisko. Nie ma czasu, naprawdę. Niby wczesna godzina, bo jest około trzynastej, ale przez pogodę taką, a nie inną, no to czuję się, jakby była już gdzieś szesnasta, a później to już faktycznie będzie ciemno. Więc trzeba jeszcze kawę wypić, coś zjeść. Gonitwa. <laughs> Ale spokojna.
Przedstawię Wam taki fajny stoliczek metalowy. Bardzo mały, bardzo prosta prostota rozkładania stolika i już jest gotowy. Można cokolwiek położyć, więc za chwilę kawa. Tak jak widzicie, dzisiaj ciepnąłem tutaj na mini stół karkówkę. Jest patelnia, są przyprawy, no i jest ogień. Na razie w tej postaci, bo to, co Wam później przedstawię, no to chcę właśnie zostawić na potem. <clears throat> Mam taką fajną, kupiłem kuchenkę składaną. Ale dzisiaj karkówka, cebula i do tego bułka, więc bierzemy się do roboty. I tylko, słuchajcie, będzie sól i pieprz, nic więcej. I cebula. No, przepyszne, przypalone, takie przypieczone żarcie, nie? Zapraszam.
Przyprawnik. I tutaj pieprz. Odrobinę. Dosłownie. Jest sól. Doprawimy. I to starczy. Teraz to muszę wszystko wziąć dobrze i pomieszać. No, takie malutkie buteleczki, ale dosyć fajne. Mieszamy i za chwilę rozgrzewam olej. I to wszystko zjem. Nie wiem, czy zjem. Najwyżej lis przyjdzie i to pomoże mi zjeść. To smażymy. Niech się przyjara dobrze. No, pierwsza klasa, pierwsza klasa. Już to pachnie. Jak zwierzyna, słuchajcie, to zwącha, no to na pewno jakieś towarzystwo może być. Smażymy. W międzyczasie przygotuję cebulę. Czas na cebulę, panowie i panie, więc już wciepuję to, co najlepsze. Za chwilę będzie danie gotowe. Niech się poddusi trochę. No, cudowne jedzenie, cudowne. Poddusi, no, ktoś powie, że poddusić to trzeba przykryć, no to podsmażę. Sądzę, że zasłużyłem na dzisiejsze jedzenie, więc będę spożywał przepyszną, przypieczoną karkówkę z cebulą. Zawsze to chciałem zrobić w lesie. Smakuje, powiem wam, wybornie.
Do tego kawałek bułki. Mm. Spokój, cisza i dobre jedzenie. Drewno mam. Robi się już ciemno. A najgorsze jest to, że miałem lampę i zapomniałem chyba jej wziąć, bo nigdzie jej nie mogę znaleźć. Także może być ciemno w nocy i, i nie będzie mnie widać. Jeszcze poszukam, bo gdzieś to musiałem dać, ale nie wiem po prostu gdzie. A teraz co wam przedstawię? No to wam przedstawię zaraz właśnie tą kuchenkę, w której dzisiaj będę robił ognisko. Kuchenka jest yy, w takiej fajnej torbie zasuwanej. W środku co mamy? Ona będzie w ogóle pierwszy raz użyta dzisiaj, więc waży trochę, bo chyba dobre dwa i pół kilograma. Ale zawsze mi się marzyło, żeby po prostu taką kuchenkę mieć. No jest dosyć masywna, ale prostota jej rozkładania polega na tym, że po prostu tylko bierzecie i rozkładacie w ten sposób i kuchenka jest gotowa do palenia. Oprócz tego w zestawie mam dół, czyli tutaj, żeby tak, aby yy, po prostu się nie ogień nam nie wlatywał na podłoże. Czekajcie, bo nie pamiętam, z której strony to, to się wkłada. Czy z tej, czy z tej. Z tej strony, dobra. I mamy coś takiego, dobrze. I taki dostajemy jeszcze ruszt, gdzie możemy sobie po prostu wziąć i coś wygodnie Grillować. Tutaj mamy drzwiczki, które się otwierają i możecie drewno brać i dokładać. Nie polecam raczej dotykać tego, jak się nagrzeje, bez rękawiczek, ale dzisiaj właśnie w takim właśnie, w takiej kuchence będę robił ognisko. Całe szczęście, zguba znaleziona. Daje mnóstwo światła. Także to jest naj, najmniejszy tryb, ale mega sprawa. I to właśnie jest potrzebne. Mam takie dobrodziejstwo, czyli to są waciki nasączone parafiną. Mega sprawa. Szybko się podpala. Zaraz wam pokażę w sumie. Poszedłem po krzesiwo, no gdzieś miałem większe, ale zobaczycie, jak prosto jest odpalić właśnie takie coś. I zobaczcie. Kilka iskier i już jest płomień i można dokładać do ognia. Jak na razie fajne ciepełko leci. No i będziemy wszystko mieć pod kontrolą. Także telewizor teraz do wieczora. Czas na herbatę, panowie i panie. Czegoś gorącego się napić. Gorąca herbata, ognisko i relaks. Piękna sprawa.
Hmm. Strasznie długie są te noce w lesie, zwłaszcza że tak jest, jak widać, czyli nic nie widać. <laughs> Dobrze, mam ognisko, bo mam co robić w sumie. Wszystko zjedzone praktycznie. Karkówką się tak napchałem, że po prostu mam dość. Jest po dziewiętnastej bodajże. Drewna jeszcze trochę mam, posiedzę, później idę do namiotu poleżeć. No i dzisiaj będzie, sądzę, długa noc. Może się wyśpię, nie wiem, mam nadzieję. Ognisko się pali cały czas. Także no na razie tyle. Bardzo fajnie, nie jest dzisiaj zimno. Przede wszystkim nie wieje tutaj. Praktycznie jest bez, bez wiatru. Przyjemnie, naprawdę przyjemnie. Choć temperatura jest coraz niższa, ale jest spokój, cisza i ciepło od ogniska. Telewizor pomału trzeba wyłączać i ewakuować się do namiotu. A my mamy, nie wiem czy będzie widać, ale niebo jest gwieździste. No raczej chyba nie będziecie widzieć. Albo i będziecie widzieć, nie wiem. W każdym bądź razie gwiazdeczki świecą na niebie i tyle. No a ja jeszcze chwilę posiedzę i pakuję się do namiotu.
Biwak się skończył, także do rana, pobudka piąta rano będzie, bo muszę wszystko spakować, pół godziny iść, na ósmą mam do pracy, więc żadnej kawy nie będzie z rańca. No po prostu pobudka, szybko spakować się, wydostanie się z lasu i do pracy. Ale udało się i mam nadzieję, że nie zmarznę, bo śpiwór do minus siedmiu stopni, także będzie dobrze. A tymczasem dobranoc, dzięki za obejrzenie i do rana. Ja jeszcze parę rzeczy porobię, także spokojnej nocy. Trzymajcie się, cześć. Do rańca. Hej. Dzień dobry. Jestem tak <laughs> nie wiem, chyba częściowo wyspany. Ach, piąta godzina. Muszę wstać, wszystko pozbierać i do roboty, nie? Także, o kurde, w miarę było fajnie. Nie zmarzłem. No i tyle. Biorę się za robotę i wszystko trzeba pozbierać. Tak jak widać, spakowany jestem. Śmieci jakieś wyrzucam, a całość wygląda tak, jakby mnie tutaj nie było. Więc za dziesięć szósta jest. Już prawie się rozjaśnia. Prawie to jeszcze jest chyba yy, za daleko powiedziane, więc będę miał wędrówkę w ten sposób do parkingu dwa i pół kilometra przez las. O, kawałek jest. Świt tuż, tuż.
Pierwszym ćwiczenie zębów.
Tu już fajnie się rozpogadza. Znaczy rozjaśnia, chciałem powiedzieć. A, ale zimno. Chyba mrozik będzie. Uff, z rana.
No, tak by się przydało teraz przejść jakieś dziesięć kilometrów albo i dwadzieścia na nogach. Ale po co? Jestem umówiony z kolegą Tomkiem, który też dzisiaj jedzie do pracy, a mieszka w Tworogu, więc parę kilometrów podejdzie, podjedzie po mnie i ciśniemy wspólnie. Teraz już się żegnam z wami, naprawdę. Do widzenia, RadzioBajk. Trzymajcie się, cześć. RadzioBajk w lesie.